Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać.
Chcąc kupić w internecie nowoczesny samochód w atrakcyjnej cenie, mieszkaniec powiatu kolneńskiego przelał ponad osiem tysięcy euro na konto firmy, która miała mu dostarczyć auto. Wcześniej kontaktował się mailowo z mężczyzną, który twierdził, że szybko musi pozbyć się pojazdu i cena, w tym przypadku, miała nie grać roli.
Znalazłem ogłoszenie sprzedaży samochodu na Allegro. Cena była dość atrakcyjna w porównaniu z cenami rynkowymi. Napisałem przez Allegro, bo stwierdziłem, że coś musi być albo błąd w druku, albo coś. Wysłałem wiadomość, która brzmiała, czy jest błąd w druku z ceną, czy jest coś do zrobienia do naprawy. W tym momencie dostałem już maila zwrotnego od, powiedzmy, właściciela pojazdu, że jest dobrze ustawionym człowiekiem, który wyprowadził się do innego kraju, w tym wypadku do Norwegii, no i że musi sprzedać samochód z tego względu, że w Norwegii obowiązują inne przepisy i prawa, że samochód może być tylko pół roku, może jeździć tym samochodem na obcych rejestracjach w tym kraju. Człowiek zapatrzony był w tą sytuację, która no, cenowa, no, jak to mówiąc, już takie troszeczkę klapki się zapadły. Nie zweryfikowałem tego, żeby jakoś tam czy poszukać w internecie tego i tak dalej, nie?
Jak bardzo atrakcyjna była to cena?
Cena to była bardzo atrakcyjna, bo można powiedzieć, że pięćdziesiąt procent wartości.
Nie zapaliła się panu lampka?
Z początku trwały naprzód rozmowy mailowe, które trwały no jednak kilka dni. W jaki sposób, co ewentualnie, jak to miałoby wyglądać, jak transakcja by miała dobiegać. Okazało się, że człowiek stwierdził, że współpracował z firmą transportową, która to ona by ten samochód przywiozła ze względu na pandemię. On też nie będzie miał możliwości, żeby do kraju tu przyjechać. Dodatkowym argumentem było to, że kwestia była tego, że ten samochód jakby przyjechał do mnie, bo ja go w sumie na żywo nie widziałem, i będę miał siedem dni jakby na podjęcie decyzji do tego, czy ten samochód zostaje u mnie, czy po prostu go zwracam z powrotem.
I to pana przekonało.
Częściowo tak. No i w tej firmy transportowej, że on już na drugi dzień chyba przysłał mi maila, że on już był w tej firmie transportowej. Przysłał mi skan dowodu, żeby przysłać mu swój skan dowodu, żeby po prostu nie spisywać tego wszystkiego, czyli miejsce zamieszkania, PESEL, seria i numer dowodu, przez kogo wydane, no bo to się przeważnie w umowach pisze. No oczywiście tak zrobiłem, wysłałem skan tego dowodu. No i ta firma transportowa też się odezwała z dokumentami wszystkimi, oczywiście po angielsku. Wypadało na to, że no niby firma transportowa dobra. Przysłali mi dokumenty, które miałem tam do podpisania jako zgodę na transport tego pojazdu. No i okazało się, że była też faktura za ten pojazd. No i napisałem do tego człowieka, mówię, że miało być płatność dopiero po oględzinach i powiedzmy zdecydowaniu, czy ten pojazd po prostu zostanie u mnie, czy nie. Stwierdził, że ta firma bierze jako zagwarantowanie tego transportu, tej wartości tego pojazdu, że te siedem dni właśnie na odstąpienie od tej umowy po przyjeździe już tego pojazdu, że oni później przyjadą i mogą go zabrać no już jakby na swój koszt, czy tam na koszt właśnie tego właściciela.
No i tak akurat się zdarzyło, no i, no i poszło.
Opłacił pan tę fakturę?
Tak, niestety.
Może pan powiedzieć, ile to było?
W przeliczeniu na fakturze wyszło osiem tysięcy sto euro. W mailu, jak wysłałem potwierdzenie, to mi też powiedzieli, że dopiero za dwa dni jak zaksięgowane będzie, czyli po prostu człowiek musiał być dobrze zorientowany, że dwa dni będzie ten przelew szedł. I z tej firmy przewozowej była jeszcze numer listu przewozowego. I w tym liście przewozowym było tak, że kiedy nadany, jako że dla mnie, kiedy było to zlecenie. Następna rzecz była w kolejnych dniach, powiedzmy tam chyba na drugi dzień czy ten, że czekają jako na zapłatę. Po tych dwóch dniach, jako powiedzmy to zaksięgowanie było i w poniedziałek po południu już była klauzura w liście przewozowym, że zostało wysłane. Dwa dni później była adnotacja, że jest w Hamburgu w Niemczech na tranzycie i od tamtego czasu kontakt się urwał i mailowo z właścicielem powiedzmy tego pojazdu, z firmą przewozową. To było dwudziestego trzeciego, ostatnia ta adnotacja w liście przewozowym, a dwudziestego czwartego już było to samo ogłoszenie z tymi samymi zdjęciami na portalu O L X-ie wstawione, z tą samą ceną.
Każda historia, którą przeżywamy, czegoś nas uczy. Czego pan się nauczył?
Większa weryfikacja, bardziej sprawdzić namacalnie, popatrzeć i wtedy dopiero decydować, cokolwiek można zrobić. No bo w tej chwili, no to jak to polskie przysłowie, każdy Polak mądry po szkodzie. Ale widać, jak atrakcyjnie wyszło. Jak zawsze.
Powinniśmy zweryfikować każdą ofertę, którą jesteśmy zainteresowani. Takie historie, jak pokazuje życie, pisane są z reguły pomysłami oszustów. Podinspektor Tomasz Krupa, rzecznik Podlaskiej Policji.
Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać. Kampania społeczna Polskiego Radia Białystok oraz Podlaskiej Policji.